Kotlet schabowy z jajkiem. Podejmujemy się tego wyzwania. No godzina, która jest godzina? trzynasta trzynaście. Już obiadki o tej porze? No dobrze. Mam rezerwę, muszę tankować, kurde, bo żebym zaraz nie zajechał. Chociaż tutaj mam stację, ale ja tankuję akurat gdzieś indziej. Jedziemy sobie na ten, na pamięć, bez nawigacji, elegancko, nie? Standardowo sobie przez rynek przejedziemy. Normalnie samochodem wjazdu na rynek nie ma. Znaczy nie ma. Jest, ale jest zakaz dla samochodów, ewentualnie tam, wiecie, jakieś służby specjalne, ewentualnie kurierzy tam jeszcze mogą dojeżdżać. Jest to troszkę niesprawiedliwe, że ja też jakby jestem kurierem, dostawcą i na rynek samochodem nie można wjeżdżać, nie? Ale za to jak jest sezon, na moto wjeżdżam bez problemu, nie? Widzicie, że jest zakaz tam, zakaz na zakazie siedzi, nie? Ale my sobie bezproblemowo możemy wjechać, także... I tym bardziej, że mam D B Killera na wydechu założonego, więc praktycznie to nie brzmi. O, panowie policjanci sobie jadą, także jest gitarka. Teraz jakbym miał D B Killera, to by była... Nie chcę nawet o tym myśleć, nie? Co by było. To jest ten kotlet z jajkiem, nie? Tak zdziwiłem, tak trzynasta już obiady, chyba że to jest normalne u ludzi. No na razie. Myślałem, że będzie jakiś przypał z tą policją, a tu nie? Sobie też nie mam się za co doczepić, nie? Ogólnie za jazdę po rynku, no to tam jeszcze, ale ja też nie wiem, no jakiegoś tam, wiecie, pawiana nie świruje, nie? Żebym nie wiadomo co. Tym bardziej, że mam tego D B Killera, całe szczęście. Bo jak byłbym na pełnym przelocie, no to... Pff, no, byłoby lipa. On jedzie w lewo czy w prawo? Dobra. Słyszycie sami pewnie, że to prawie nie brzmi, nie? To jest taka dobra, to jest taka, no, naprawdę dobra alternatywa dla jazdy, taki wiecie, jak gdzieś na przykład jedziecie w trasę, nie? Bierzecie sobie na przykład szczypce i na przykład już macie dosyć tego wydechu, wtedy sobie wsadzacie D B Killera i od razu moto chodzi tak, nie? Możecie sobie zobaczyć na inne odcinki. Maneta. To naprawdę różnice. Mam nadzieję, że na filmie to będzie słychać, ale w rzeczywistości to pff, nawet nie ma o czym gadać, nie? Ja się teraz czuję, jakbym jechał na takim prawdziwym, seryjnym motocyklu z oryginalnym wydechem, takim wiecie, po taniości, że coś tam to niby brzmi, chociaż to nic nie brzmi, nie? No ale w celach, w celach filmowych no niestety muszę to zakładać, bo jakby ja też chcę mieć dobry kontakt z wami, a ten wydech jest tak głośny. Jeszcze potestuję, potestuję ten yy, mikrofon tak, żeby fajnie zbierał i tyle. To ja jestem zapięty generalnie pod szyją, a wieje mi po szyi. <laughs> Bardzo dziwne, bardzo dziwne. Ja to myślę, że chłop jedzie z torbą Glovo, nie? On ma jakąś żółtą torebkę. Dobra. No, my się nie doczekamy zielonego oczywiście. <coughs> Ogólnie w Rybniku są bardzo duże problemy z tymi światłami, że przyjeżdża, przyjeżdża motocyklem i jakby nie łapie, nie wiem czy to kamera, czy to ogólnie jakiś czujnik, bo to jeszcze w dzień jako tako, nie? Ale wieczorami to, to zapomnij, żeby dostać zielone światło. Generalnie teraz tak, y, oni jadą w lewo, ci jadą prosto, teraz albo ci po lewo, o dobra.
Już myślałem, że oni będą mieli teraz zielone, ale to my mamy fajnie. Czekam na te dni, aż będzie, wiecie, takie, no będzie, będzie ciepło. Takie dwadzieścia stopni, będzie można sobie w bluzie pojeździć, nie? Ewentualnie założyć yy, zbroję. Czemu nie ma taką rurę tutaj w ogóle się ciągną? Brak dynamiki, jak mnie to strasznie denerwuje, nie? O, duży bez światła jedzie. A, on nawet nie widzi. Patrzył się w nawigację pewnie. W ogóle ostatnio rozkminiałem, że światła do, dzienny, do jazdy dziennej, które są dokładane do zwykłych samochodów, które nie mają czujników zmierzchu, powinny być całkowicie zakazane. Wiecie? Czasami jest godzina, naprawdę jest ciemno jak w dupie. I jedzie jakiś sobie chłop na tym samochodem, światła ma załączone dzienne i tyle. Ty możesz mu mrugać i tak dalej, a on nic z tym nie robi. Dobra, my chyba tutaj mamy. Czy to będzie ten? Nie. To nie będzie tutaj. dziesięć to jest do jedenastu maksymalnie. Czyli klatka chyba powinna być następna. Dobra, kotlet schabowy z jajkiem pire. Sio gołębie. Obsrańce jedne. Fuj, jak to wygląda. Jaki jest pożytek z gołębi? To jest dobre pytanie. Jedna, druga. Dzień dobry. Wszystko mamy? Dziękuję, do widzenia. Ja to tym trafem. Zrobiliśmy to zamówienie dziewięć dziewięćdziesiąt jeden. Wiecie, co ja bym z tymi gołębiami teraz zrobił? Bo to ludzie je dokarmiają, to jest najgorsze. A to jest smród, brud i tyle. Dobra. To co, mamy kolejną wycieczkę na centrum. Jedziemy, jedziemy tankować machinę. Jak ją zatankujemy, to będzie można jechać na miasto. Ale by wydzwonił chłopa tym busem. Teraz to by się narobiło, nie? To chyba był przejazd zamknięty, że tyle ludzi stoi. Kur... Ja pier... Wszyscy do roboty jadą o tej porze. Ja nie mam pytań. Ja się zastanawiam, czy nie może być po prostu takiego bezwiecznego dnia, żeby po prostu nie wiało i tyle. O, dostaliśmy. Ja pierdzielę. Zahir kebab i zapiekanki. Takie kombo to tego jeszcze nie grali, naprawdę. Ale trudno, lepsze takie coś robić niż nic nie robić, nie? Kurde, ale wieje strasznie. No, kolejny bez świateł. Gdyby tak każdy ruszał, to by było fajnie, nie? Ej, sześć pięćdziesiąt za benzynę. Hm.
Nie ukrywam, że trochę jest drogo, nie? Jak na benzin sześć pięćdziesiąt to drogo. Dobra, open, w lewo, tak? Tak. Ja wiem, że nie można tankować siedząc na motocyklu. No ale mało kto na to zwraca chyba uwagę, niestety. dziewięć pięć. Ej, jakbym zatankował do motocykla dziewięć osiem, to co, będzie szybszy? No w sumie chętnie bym to przetestował. dziewięć pięć mama, nie diesla przypadkiem. <laughs> Ale by były jaja. No E dziesięć, dobra. cztery litry. Mamy... Ale no, ja tak zawsze leję koło tych pięciu litrów, nie? O, idealnie. Opa. No tak pięć litrów wystarczy, żeby pojeździć sporo. Mi się wydaje, że chyba nie można siedzieć na motocyklu z tego względu, że jak na przykład byśmy się przewrócili, całe paliwo by wypłynęło i może stałaby się sytuacja taka, że coś mogłoby się podpalić. Dobry, benzynka. Yy, paragon i nowy kartą. Dziękuję bardzo, do widzenia.
O, przepraszam, pan jest tym tiktokerem?
No, no.
O, to ja oglądam ciebie.
<laughs> Siema.
Siema. Jak się pracuje na Glovo?
Fajnie.
Kurde, tyle razy zamawiałem na Glovo i myślałem, że ciebie spotkam w końcu.
No, to różnie bywa, jest dużo kurierów też ogólnie, nie? I... A też jak jeżdżę autem, to mnie dużo ludzi nie poznaje po prostu.
No właśnie.
Bo jak jestem na moto, no to dużo osób nie poznaje. Jakby mam dwie twarze, nie? Jak jestem samochodem, to nikt mnie nie pozna, nie?
No, z motorem to każdy, to jest twój znak.
No, chyba tak, chyba tak. Dobra, cisnę po zamówienia. Trzymaj się, miłego. No i kolejna mordeczka, czekaj, jak myśmy tu mieli pojechać tutaj? O Jezu, chłopie, tu pod zakaz, tu nie, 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 to tak się nie będziemy bawić. <laughs> TikTokerem, tak. Ach. <laughs> Nie zdążyłem się zdenerwować <laughs> jeszcze, nie? Tak jadę i myślę o niebieskich migdałach, co się na obiad zjeść, że baba wyjeżdża mi przed maską, czy przed maską, no widzieliście, nie? Nawet nie zdążyłem nic powiedzieć, <laughs> że to przemilczałem po prostu, no. W tej, w tej sytuacji musi odgrywać bardzo dużą rolę ograniczone zaufanie, nie? Usłyszałem takie mądre słowo na filmie, żeby nigdy nie odkręcać przy skrzyżowaniach, nie? I faktycznie coś, coś w tym jest. Na przykład taka sytuacja, tutaj odkręcasz, ktoś ci wymusza, nie? Gleba. W najgorszym wypadku możesz się przekręcić nawet, nie? No to wiadomo, zależy jakie będą obrażenia i tak dalej, i tak dalej, ale no. Trochę mi to boli, że nie słychać go, tego moto, ale trudno. Ważne, żeby można było coś ponagrywać w spokoju. No, zielone, jedziemy. W sumie tutaj mogę też pojechać tędy. Tutaj też jakby nic, nic nie stoi na przeszkodzie. To jest całkiem inna jazda jest teraz, tak to sobie można jeździć w sumie. Mm, no to żem teraz narobił. Dobra, przerzucę na luz.
Niby pod zakaz wjechałem, ale tak jakby jak mogę sobie prowadzić, nie? Tak bym rower, z rowerem jechał. Jakbym był elektrykiem, to raczej nikt by mnie nie słyszał. Ciekawe, jakby się w ogóle jeździło. To już M D sto sześć. Na razie. Dobra, czy zapiekanki są gotowe? Dobra, to ze dwóch muszę zrobić do bankomatu. Wolny jest to wolne, na szybko mogę to zrobić. Dobra. Hajsik wpłacony. Bo to też trzeba pamiętać o tym, żeby Glovo wpłacać pieniążki. Zapiekanki tradycyjne, dobrze. Hej, hej. Ano.
Jaki masz motorek zajebisty.
Wiem, wiem.
Ja nigdy nie jeździłam.
Aha.
Ile bioresz pieniądze, żebyś ktoś się z tyłu usiadł?
O, za zapiekankę się dogadamy. Wzajemnie na razie. Dobra, pierwszy klient trzysta pięćdziesiąt metrów. Ja jakby nie jestem tu od wożenia i co ktoś by mi zapłacił za to, żebym kogoś przewiózł na moto. A wiecie jak to jest. Bierzesz odpowiedzialność za taką osobę, coś by się wydarzyło, to ja nie chcę mieć później problemów i tak dalej, także niech se kobitka zapłaci komuś, albo niech se idzie na jakąś naukę jazdy, tam też można sobie pojeździć, można nawet z przodu. Ej, trzynaście E. Uwaga, A, C, tam jest D, B, gdzieś z tyłu będzie E, nie? Dobra, pytanie, czy ten szlaban się na tyle otwiera, żeby mógł przejechać obok niego, bo pewnie nie będzie skanował mi motocykla, nie? Jest na tyle szeroko? Jest, spokojnie się zmieszczę. Oj, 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 oj. Szukamy budynku E. E jak Ewa. To dobre pytanie w sumie, gdzie to... O, to jest tam E, faktycznie. Budynek E. Dobra. Trzeba dzwonić do klienta. A dzień dobry, kurier Glovo, jestem tu już pod tym budynkiem E, gdzie jest zero dwa zero. To jest tutaj, tak? Laboratoria tutaj. A. No to to jest więcej z budynków E niż jeden? Dobra, okej, dobra, to jadę. Piaskowy budynek, a to tam będzie. No, budynek E. Jest? Jest. No to czekaj, tu jest scena. W kierunku wyjazdu. Piaskowy budynek. No to po lewej tam będzie. Dobra, mam nadzieję, że teraz dobrze trafiłem. Dobry.
Tam też jest E.
No ale to jest numeracja wewnętrzna.
A, w ten sposób. Proszę bardzo, wszystko. Również do widzenia. Radio dziewięćdziesiąt. W ogóle patrzcie, jak ja mam kierunek spalony, nie? Znaczy spalony brudny. Patrzcie, ten, a ten. To wali cały czas tego wydechu. To było nieprzemyślane ogólnie, bo to już poprzedni właściciel zakładał. I się nie spodziewałem tego, że tak będzie waliło po amorach, nie? No ale cóż, dobra, spadamy stąd. Koło małego targu. Ja nie wiem, gdzie jest mały targ w Rybniku, to jest dobre pytanie. No, jeszcze pachołek postawili. Ty, no nawigacja chyba nie działa. Dobra, tu mam w lewo wyjechać, tak? No ten wiatr nas dzisiaj nie rozpiesza, naprawdę. Chciałbym powiedzieć, że jest nawet i wietrznie. Wietrznie? Wietr... No tak się chyba to mówi, nie? Dobra. Aha, no to tutaj jest. Dobra, to już wiedziałem gdzie. O, jest. Tu, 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 tu. Dobra. <coughs> Wszystko. Również do widzenia. Ile za to? piętnaście złotych. Dużo? Nie dużo. Czy nam coś wpadnie następnego? Nie zapowiada się. Jeszcze, no Lipton, Lipton trochę.